Cześć, Dyszka z tej strony. Pozdrawiam wszystkich kibiców, fanów piłki nożnej, no i widzów, którzy wpadają tylko tak od czasu do czasu zobaczyć, co u mnie na kanale. Dzisiaj odcinek, <clears throat> jak sami tutaj widzicie, mam trzy saszetki, trzy saszetki, trzy gazety. Just Kick It, oczywiście tutaj z mm, mega wypasionymi dodatkami. A są to, jak sami widzicie, mamy trzy karty limitowane, pięć naklejek i szesnaście kart, czyli dwie saszetki. Oczywiście pokażę, co jest w środku. Ten magazyn już wyszedł dosyć e, jakiś czas temu, to jest numer osiem, listopad, chociaż jeszcze mamy listopad, także jest to na czasie. E, <clears throat> Jeden zestaw kupiłem w Empiku, w kiosku, w Kolporterze, a później jeszcze gdzieś indziej w kiosku Ruchu, bo nie było więcej. No i myślę, że coraz bardziej będą znikać, bo myślę, że całkowicie się fajnie opłaca. Ja wykorzystam, słuchajcie, te saszetki do typowania wyników naszej reprezentacji, jeżeli chodzi o mecze Meksyk-Polska, Polska-Arabia i Polska-Argentyna. Dlatego też za chwileczkę sobie zaznaczę. No i lecimy z otwarciem. Oczywiście otworzę tutaj naklejki, bo naklejkami tutaj akurat nie będę się aż tak bardzo przejmować. No bo słuchajcie, jedna saszetka kosztuje dyszkę, no a tu mamy dwie saszetki, dlatego też bajerancko. Dla fanów proszę bardzo, kodzik na sto pięćdziesiąt punkcików. Dwie limitki oczywiście tu mamy. Reinę oraz Marquinhosa. Kodziki na te karty od razu łapcie, kto zainteresowany. Jeżeli wykorzystałeś te kody, napisz w komentarzu, tak aby inne osoby już nie musiały tutaj nic robić. <clears throat> Przepraszam, jakaś chrypa mi się znowu wkradła. No i co? I mamy te dwie saszetki i to będzie z, na Meksyk. Te dwie saszetki będą Polska-Meksyk. Zasady wiecie, jakie są. W sensie takim, że jeżeli będzie karta Polski, no to Polska strzela gola. Jeżeli karta będzie z Meksyku, no to strzela Meksyk. No i tak właśnie wytypujemy, wytypuję wynik meczu. Ja jeszcze przejrzę szybko gazetę. Jak sami widzicie, mamy tutaj cały spis. Też czy jest gdzieś tutaj rozpiska, która mnie naprawdę interesuje, w sensie takim, że codziennie sobie ją sprawdzam, bo dzisiaj są trzy mecze i naprawdę mam zamiar tak naprawdę wszystkie spróbować obejrzeć, które wszystkie są dostępne w telewizji. No i zobaczymy. Mamy tutaj plakaty Zielińskiego, mamy Karima, mamy Messiego, yy, mamy tutaj nogi Kevina De Bruyne, jest i nasz Robert Lewandowski, który według mnie już powinien po tych mistrzostwach świata dać sobie spokój z naszą reprezentacją i dać młodym zawodnikom troszkę się wykazać. <clears throat> Ok, mamy tutaj wiele ciekawostek. Szybko tak Haaland, kolorowe jakieś komiksy. Tu możecie wysyłać coś tam, zdobywać. Panini robi fajne konkursy na swoim fanpage'u, z tego co widziałem. No dobra, dwie karty limitowane. Ok, co w kolejnym, jeżeli chodzi ten, będzie osiem kart, czyli jedna saszetka, słuchajcie, i dwie limitowane karty. I to będzie Fernando Torres i Adeyemi. No myślę, że dosyć ciekawie. <clears throat> Chociaż szkoda, że nie dają dwóch saszetek, ale okej. Dobra, no i co? Zostaje, zostaje nam naklejka. Ja oczywiście tutaj otworzę drugą gazetkę, która tak na... Gdzieś miałem nożyczki, ale one gdzieś mi się podziały. Może mi je kot zabrał. I te dwie saszetki oczywiście tutaj, e, oczywiście tutaj znowu mamy Marquinhosa i limitkę na sto pięćdziesiąt coinsów do gry, także łapcie kody, proszę bardzo, znowu e, kodziki. Kto pierwszy, ten lepszy. E, Te dwie saszetki to będzie teraz e, Polska e, Arabia, e, czyli mm, wpiszę tak S A U, tak żebym wiedział po prostu, żeby mi się to nie pomyliło. I odkładam gdzieś na bok. Mam tutaj oczywiście saszetkę z naklejkami i za chwilę też to będziemy tutaj otwierać, bo <laughs> mam taką nadzieję, że trafię tego Ronaldo. O kurczę, ale tam poleciało ze złotą <laughs> ramką, co jest raczej mało realne, no ale nigdy nic nie wiadomo. Ok, trzecia, trzecia saszetka do kolekcji. No i tutaj będą, tu już będzie trzeci mecz, czyli Polska-Argentyna. I też tak zrobimy, czyli Argentyna i Argentyna. Ok. Sześć saszetek odkładam. Kolejne tutaj limitki te same. sto pięćdziesiąt coinsów. No i ciach. Pokazuję kody dla szybkich. O, teraz fajnie to wyszło. Także limitki odkładam. Gazetkę mamy już tutaj sprawdzoną. No i co? No i na sam koniec tego odcineczka um, otworzę tylko trzy albo aż trzy <laughs> saszetki z naklejkami z Kataru oczywiście. No i zobaczymy, zobaczymy, czy coś fajnego tutaj wpadnie. No chyba, chyba nie. Jeszcze ani razu mi się bonusowej tutaj tej nie udało trafić. Fakt faktem, że też dużo naklejek nie otwierałem. Proszę bardzo, Lazowicz i e, Ao Tanaka, Japonia. Ok.
Sześć naklejek dodatkowych. Di Maria, czyli nasz przeciwnik tutaj z naszej grupy jest. No ale tutaj akurat wyniku nie, żadnego nie obstawiamy. Mój kot już tutaj się dobiera. No ale słuchaj, no Molly, proszę bardzo, papierek, pobaw się tam chwileczkę, daj mi nagrać do końca. Mamy Katar, który przegrał dwa zero. E, no, są niezłe jaja. Kibice wyszli e, w osiemdziesiątej czy nawet w którejś tam minucie. Tunezja. No i cóż, napisz w komentarzu, czy oglądałeś ten mecz, bo ja oglądałem. Australia i Francja, Jules Koundé. E, no spoczko. I ostatnia tutaj. Uuu, <clears throat> hu, jest jakaś tam. Ale patrzcie, jak mi się pogięło. O kurde, aż niezręcznie otworzyłem. No ale trudno, zobaczymy. Mamy tutaj logo. Logo chyba Danii. Nie, to, to nie jest Dania. To jest... Yy, a nawet nie wiem, co to jest. Napiszcie. Kurczę. Aha, Serbia. Okej. Okej, dość, dos, dosyć dziwne. Okej. Tak czy nie tak? Kurczę, mam teraz naprawdę duży dylemat. Co to jest? O kurde. Dobra, to się powiem wam szczerze, teraz zagubiłem. Serbia to chyba nie jest, bo tu jest całkowicie coś innego. Więc napiszcie, co to jest e, za narodowość, bo powiem szczerze, że teraz zgłupiałem. Mamy Kokę z Hiszpanii, Kevina De Bruyne z Belgii, e, też jeszcze Vanakena <clears throat> i na koniec Orsicia. Także jedna złota naklejeczka wpadła. Jest tu napis po rosyjsku. Si... Kurczę, nie wiem, nie wiem, jakby to tutaj e, odczytać. Ok, ale myślę, że naklejeczki fajne. No i co, i zapraszam potem na odcinki Polska-Meksyk, raczej Meksyk-Polska, saszetkowy typ, trzy mecze. Zobaczymy, czy się uda wytypować z tych saszetek i co tam trafimy. Pozdrawiam ślicznie, serdecznie. No i, no i co, gazety nawet spoko. No i tyle. Pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.